Świat co podsumowując.
Dzień dobry, witam Państwa w podsumowaniu dnia. Dzisiaj mieliśmy dosyć, no, bardzo silne spadki na kontraktach na indeks S and P pięćset. Jeszcze w piątek mieliśmy poziom tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. <clears throat> Dzisiaj w nocy doszło do przebicia tego wsparcia. Dotarliśmy do poziomu tysiąc dziewięćset jedenaście, potem po otwarciu rynku kasowego rynek spadł do poziomu zaledwie tysiąc osiemset trzydzieści. Następnie w ciągu kilkudziesięciu minut doszło do bardzo silnego odbicia. W tej chwili jesteśmy notowani na dosyć wysokich poziomach tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. No i wydaje się, że przed nami jest jeszcze w takiej dłuższej, kilkusesyjnej perspektywie przetestowanie, przetestowanie mm, dołka z października zeszłego roku na poziomie tysiąc osiemset czternaście i dopiero potem najprawdopodobniej przyjdzie jakieś trwalsze odbicie. W każdym razie zmienność jest bardzo duża, co najlepiej zobaczyć, e, zaraz tutaj przejdziemy na wykres, e, krótkoterminowy. Weźmy sobie tutaj, e, wykres, chwilkę jeszcze, wykres, e, krótkoterminowy, może na przykład pięciominutowy. No i tutaj widzimy, jak duża zmienność jest na rynku. Właśnie ten spadek po otwarciu rynku kasowego, potem dosyć silne odbicie. Podobna sytuacja jest na kontraktach na indeks rynku technologicznego, też spadki, potem mocne odbicie. I na rynku niemieckim też mieliśmy spadki do poziomu zaledwie gdzieś około dziewięć tysięcy trzysta. Teraz jesteśmy na poziomie dziewięć tysięcy siedemset. Na polskim rynku <clears throat> w piątek nasi inwestorzy zakładali, że przecena na giełdzie w Stanach Zjednoczonych będzie krótkotrwała. <clears throat> Dzisiaj już tych złudzeń nie było. Rynek otworzył się nisko, odbicie niewielkie, potem dalsze spadki. Na K G H M żeśmy mieli dzisiaj przecenę kilkanaście procent. Przechodzimy w takim razie do sytuacji na rynku walutowym. Tutaj też bardzo dużo się działo. Mianowicie na wykresie euro-dolara mieliśmy dzisiaj wzrost do poziomu aż jeden siedemnaście dwanaście. Najlepiej to zobaczyć na wykresie długoterminowym dziennym.
To co, to, to, co jeszcze niedawno się wydawało mało prawdopodobne z racji tego, że wielu inwestorów obstawiało, że będzie podwyżka stóp procentowych. To proszę zobaczyć, jak tutaj fundamenty się nie sprawdziły. Natomiast analiza techniczna bardzo ładnie się tu sprawdziła, gdyż jak Państwo pamiętają o tym, co mówiłem, <clears throat> gdy żeśmy tutaj byli na poziomie gdzieś około jeden zero osiem, gdzie żeś, gdy żeśmy zeszli poniżej poziomu jeden zero osiem sześćdziesiąt, mówiłem o tym, że prze-, próba przełamania na trwałe tego wsparcia może się, nie powinno się udać. E, I po wzroście <coughs> powyżej poziomu jeden zero osiem sześćdziesiąt możemy mieć nawet powrót na majowy szczyt. No i to się w ciągu tych kilku tygodni wydarzyło. Celem tego ruchu może być zniesienie spadków z poprzedniego roku o trzydzieści osiem procent, a to jest poziom jeden osiemnaście. I teraz patrząc na to wszystko w krótszej perspektywie czasu, widzimy, że z tego dzisiejszego szczytu rynek się zaczyna cofać. Wsparcie mamy na poziomie jeden czternaście pięćdziesiąt. To może być fala czwarta. Jak popatrzymy sobie na układ fal z tego tutaj dołka, mamy falę pierwszą, drugą. Dzisiaj mogła się zakończyć fala trzecia. Obecnie jesteśmy w fali czwartej, potem jeszcze fala piąta, poziom jeden osiemnaście. I w dłuższej, kilkutygodniowej perspektywie powinniśmy zobaczyć, e, powinniśmy zobaczyć e, spadki. No i teraz bardzo istotna kwestia jest taka, że gdy rynek będzie schodzić w dół, gdy przebijemy poziom jeden czternaście pięćdziesiąt, pojawi się sygnał do spadków do poziomu gdzieś około jeden zero osiem sześćdziesiąt, nawet jeszcze niżej. Tutaj mamy sześć dolarów, e, przepraszam, sześć centów. sześć centów, czyli sześć e, figur, sześćset pipsów, bardzo duży ruch, bardzo duża okazja do zarobienia pieniędzy na spadkach. No i przejdziemy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Mamy tutaj spadki do poziomu wsparcia w okolicy trzy sześćdziesiąt pięć. Nie było tutaj jakiegoś szaleństwa, więc widać, że złotówka wcale nie jest mocna w relacji do dolara. To wsparcie może zostać obronione, w efekcie może dojść do odbicia, ale gdybyśmy później mieli jeszcze na euro, na euro-dolarze dalsze spadki, to możemy mieć ponownie testowanie wsparcia na poziomie trzy sześćdziesiąt pięć. Natomiast potem w dłuższej perspektywie czasu, gdy na euro-dolarze dojdzie do przesilenia, tutaj też możemy mieć przesilenie i w dłuższej perspektywie możemy nawet wrócić na tegoroczny szczyt. Przechodzimy w takim razie do sytuacji na wykresie złota. To na wykresie cen złota e, sytuację mamy taką. Najpierw przejdźmy na wykres dzienny.
W piątek mieliśmy szczyt, potem doszło do spadku, dzisiaj nieudana próba przebicia tego szczytu, więc wydaje się, że najwyższa pora na to, żeby doszło do jakiejś realizacji zysków po tych wcześniejszych silnych wzrostach z poziomu gdzieś około tysiąc siedemdziesiąt siedem. <clears throat> To cofnięcie może być korekcyjne, potem możemy mieć jeszcze kolejną falę <clears throat> wzrostową. Celem może być opór między tysiąc sto osiemdziesiąt a tysiąc dwieście i w dłuższej perspektywie czasu można oczekiwać <clears throat> najprawdopodobniej na znowuż jakieś przesilenie wtedy, kiedy dolar będzie znowu mocniejszy. No i na koniec przejdźmy do sytuacji na wykresie cen ropy. Na wykresie cen ropy przebiliśmy się przez wsparcie psychologiczne na poziomie czterdzieści dolarów. Nie było nawet większej reakcji. W krótkim terminie możliwe jest jakieś odbicie. Jeżeli nie uda się pokonać oporu na poziomie czterdzieści przecinek osiem, czekają nas dalsze spadki. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i zapraszam na godzinę osiemnastą trzydzieści. O osiemnastej trzydzieści mamy szkolenie na temat, jak inwestować w towary rolne, towa-, takie jak kawa i kakao. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.